Cześć, cześć, cześć moi drodzy, z tej strony Emerion, a w dzisiejszym odcinku omówimy sobie motyw i co razem z nim wprowadzili do gry. Nie przedłużamy, zaczynamy. Jednakże zanim rozpoczniemy materiał, chciałbym Was poprosić o zostawienie łapki w górę i subskrypcji, bo to bardzo pomaga dotrzeć do większej ilości osób. I chciałbym Was również zaprosić na mojego Instagrama, który wyświetla się teraz na ekranie. Yy, nazwa w lewym dolnym rogu, a w opisie będzie znajdował się link do Instagrama. Jak nie chcecie korzystać z opisu, to możecie sobie wpisać. Yy, nie przedłużamy, zaczynamy. Jako że mamy już czerwiec, chociaż w sumie to już jest połowa czerwca, jak do Was przyjdzie ten odcinek, no to chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego, no i wesołego geja z okazji miesiąca dumy. No i właśnie na y, motywie z okazji wesołego geja się dzisiaj skupimy, chociaż wyszedł jeszcze jeden po drodze, y, na Dzień Ziemi, to tutaj się skupię na tym, na tym pride'owym, na tym dumnym motywie. Nie przedłużamy, zaczynamy. Idziemy od razu tam. Najpierw ciuchy, później uroda, a na koniec pokażę Wam jeszcze animację. Lecimy. No dobra. Jeśli chodzi o mężczyzn, to mamy takie rzeczy w sklepie. No nie powala to zdecydowanie, no nie jest ten. W tym miejscu się kończą, reszta to już jest ten Dzień Ziemi. Jeśli chodzi o Dzień Ziemi, to dużo tutaj czapkowych rzeczy. O, ale ładne motyl. To coś fajnego innego jest. Jest na Dzień Ziemi. Kupuję. Nie wiem, czy wykorzystam, ale będę miał. Różnego rodzaju kwiatki, roślinki, jakieś, nie wiem co to jest, jakieś spodnie. Te spodnie są akurat całkiem fajne, może je gdzieś wykorzystam. A tak to różne takie, nawet nie wiem co. Jeśli chodzi o rzeczy z Pride Monthu, to widzę, że tutaj dodali jakieś kolczyki, tylko przydałyby mi się jakieś może krótsze włosy, żeby to zobaczyć. O, o, są takie włosy. O, sporo rzeczy. Do... Dobra, dobra, to zaraz do tego przyjdziemy. Dobra. Wziąłem sobie te swoje włoski i dodali takie kolczyki. Takiego kolczyka w sumie. I nie wiem w sumie, co to ma symbolizować. Łezkę? Twin bling? No nie wiem, nieważne. No, no jakiś taki kolczyk. Dodali zwykłe buty, szare. Nawet fajne są. Cał, całkiem okej krój, sporo kolorków mając na plus. O, dodali jakieś rajstopy dla mężczyzn. I to takie z wzorkami, także fajnie będzie, będzie co robić do jakichś fancy strojów. Takie dresy jakieś, okej. Jakaś koszulka, dobra, może ja sobie pozrzucam te rzeczy, co tutaj je mam. No, widzę, że to działa, to M S P jak zwykle, jakby chciało, a nie mogło, coś się znowu wiesza.
Takie serduszko, taka koszulka. Myślę, że myślę, że myślę, że okej. E, taka, taka koszulka. Nie wiem, nie wiem, czemu on wygląda so buffed w tej koszulce, tak, taki jakby nie mogę. No spoko. No ale fajny <laughs> koncept. Taki sweterek z... To jest bardziej kurtka, czy to jest bardziej kurtka? Tak mi się wydaje. Z takim sweterkiem. Fajnie. Fajna sprawa. Mm, całkiem ładne to. Tutaj mamy taki top krótki i taki dłuższy top na ramionczka, taki, taki bardzo obcisły. E, no i bluza zwykła z kapturem. Wydaje mi się, że całkiem okej. Nie ma szału. E, buty są fajne. To jest fajne. To jest zabawne. Myślę, że to jest, o, dosłownie <laughs> basically, basically buff. <laughs> To jest fajne. No i fajnie, że rajstopy dodali, ale tak to jakoś wydaje mi się, że bez szału. Jeśli chodzi o sklep. Jeśli chodzi o ciuszki. No dobra, jeśli chodzi o sklep damski, to mamy tutaj trochę więcej rzeczy, zresztą jak zwykle. I zaczynając pokrótce od tego Earth Day, też są te fajne motylki, wezmę je sobie. Też są te fajne spodnie w wersji damskiej po prostu, ale są też takie fa- fajne spódniczka. Generalnie nakrycia głowy są takie same, ale ma jeszcze sporo innych topów, ma więcej tych topów i jeszcze są tutaj spódnice, sukienki. Także wygrywa. O, o jakie ładne. Może ja to później kupię w jakichś kolorkach swoich. No zobaczymy. Tak czy siak dzisiaj się nie nastawiam na robienie jakichś vlogów. Jakoś tak niekreatywnie dzisiaj się czuję. E, dobra, a my sobie zdejmiemy tutaj wszystkie nadprogramowe rzeczy, żeby tutaj ładnie widzieć, co tam, co tam w ogóle jest. Jeśli chodzi o włosy, to wziąłbym sobie jakieś tutaj takie nieograniczające już. O, takie coś będzie dobre. Dobra, i na tym sobie sprawdzimy. I zaczynamy również od tego, tego kolczyka Twin Bling. No myślę, że no kolczyk, no właśnie może nie kolczyk jak kolczyk, bardzo malutki jest. Ale chyba okej. Są takie buty jak u mężczyzn, takie same, więc fajnie, bo one są właśnie takie, no ciekawe. Dużo różnych rzeczy tam można do nich ten dobrać. Ale są takie ładne obcasy, fajne, podoba mi się. One ładnie się będą na pewno komponowały z tymi rajstopami. No i jakby są dobrane, można wręcz powiedzieć. Fajna sprawa, fajny komplet, ciekawy koncept. E, takie leginsy dodali. W sensie, okej, no komuś się na pewno spodobają, więc fajnie, I guess. Są takie dresy jak dla mężczyzn, także też spoko. Jest ta koszulka. Z tego co widzę, to jest taka ta kurtka właśnie ze swetrem, więc to też fajnie, z takim swetrogolfem. Także też fajnie, bo to jest ładne bardzo te, ten przedmiot.
Jest top krótki, tak jak u mężczyzn. Jest tutaj takie coś, no taka koszulka, nie wiem. Trochę to przypomina strój do kąpieli, ale jednoczęściowy, no ale tam trudno. E, taki top, no to ten jest całkiem spoko. Taki top, mm, w sensie myślę, że mogło być lepiej. Nie jest źle, ale dobrze też nie jest. To jest spoko, to jest całkiem fajne. To wydaje mi się ok, ale za sześć diamentów to sporo. To jest takie, no mocno, mocno takie odsłaniające, że tak powiem. Raczej, raczej bym tego nie używał. No, no tak, no tak. E. Mm, no tak średnio. I taka bluza na koniec, taka krótka. Myślę, że spoko. Myślę, że całkiem nieźle. Fajnie, fajnie. Z kolei, jeśli chodzi o urodę, no to mamy tutaj parę rzeczy. To było, tego nie było. To jest jeszcze z tego chyba Dnia Ziemi i to jest fajne. A tak to dodali sporo różnych makijażów, najróżniejszych z okazji e, tego miesiąca. Są jakieś, o, jest łysa, łysa klata. Dobra, super, będzie widać idealnie wszystkie makijaże. Takie coś dodali. O, jeszcze może to pousuwam. Takie coś dodali, taki makijaż. Ładnie. W sensie fajnie, że ma tyle tych kolorków, o. Ładnie, ładnie. Pewnie gdzieś wykorzystam. Takie przedłużenie rzęs kolorowe z takim cieniem małym. Takie, takie tutaj, nie wiem, takie makijażowanie. No można tutaj coś zrobić. Myślę, że ciekawy koncept. Tutaj delikatne takie cienie albo, albo jakiś właśnie po prostu kolor, kolor jako, żeby tutaj zrobić jakieś takie, nie wiem, nie, nie mam pojęcia. Flagi standardowo muszą być. Flaga geja, wesołego geja. E, taka jakaś twarz, fu. No nie, no ona akurat nie jest jakaś wybitna. I taki nos. Ale gigant. O Jezu. Ale fajnie, że można na niego cień dać. Jakoś go tutaj poko- pokolorować. Też spoko. Jeśli chodzi o włoski, to takie coś. Eee, dobra, okej. Już bez tego, bez tego nosa <laughs> wygląda trochę lepiej, ale no nie. <laughs> Nie. I to jest spoko. To jest fajne całkiem. Także no, to jest tyle, jeśli chodzi o urodę męską. Z kolei jeśli chodzi o urodę damską, to jest tutaj parę więcej rzeczy. To już było w motorowym motywie. To dodali w Dniu Ziemi. Nawet okej. W sensie nie nosiłbym, ale okej. Takie coś dodali. Hmm, mogło być lepiej. W sensie okej, niech sobie będzie. No nieważne. O, dobra, może ja zmienię jeszcze raz te włosy. O, takie będzie ładnie widać. Hmm, no dobra. Takie coś. E, również są, w sumie to są wszystkie takie same makijaże, jak są dla mężczyzn. E, o, a tutaj to Dolly Face to jest jeszcze dłuższe niż, niż ten, który mam aktualnie. Young Adult. No, Tak, to jest Young Adult? Czy to jest no? Nie, to jest nos. To jak się nazywa ta, ten wygląd, ten jaki ja mam? Dimension Series. No, on chyba jest, to jest chyba najlepszy wygląd twarzy, jeśli chodzi o kobiety. No, to jest takie mech. Jest ten nos znowu. Są takie włosy dla mężczyzn. Te, te co dla mężczyzn są te takie spięte w koku, ale kobiety dodatkowo mają takie włosy. Szczerze to te włosy równie dobrze mogłyby pójść dla mężczyzn i, i też by bardzo dobrze pasowały. No ale... No, M S P moment. Co tu dużo mówić. Ale pewnie może sobie je kupię i prześlę na Emeriona, bo w sumie to chyba nawet bardziej Emerionowi pasują niż Emerii. Także to by było na tyle z urody, moi drodzy. No dobra, moi drodzy, jeśli chodzi o te animacje, to animacje prezentują się tak. Mamy w sumie razem z tym Earth Day trzy nowe nastroje. Jeśli chodzi o Earth Day, jeśli chodzi o Earth Day, to jeśli chodzi o Earth Day, to dodali takie coś jak Flower Steps. I w sumie nie mam pojęcia, jakie to ma zastosowanie, szczerze mówiąc. Bo to jakby nie działa, mam wrażenie. To wygląda trochę jak taki zwykły relaks, tylko że jakieś kwiatki rosną i to w sumie tak średniej jakości. Średnio to wygląda. No ale trudno się mówi. Następna animacja to Over the Rainbow za czterysta pięćdziesiąt. Tak się to prezentuje. No i generalnie co? No jest się nad tęczą. No jest się nad tęczą, przynajmniej ja jestem, bo z tego co widzę, to to powinno być na tęczy. No ale coś jest jak zwykle pobugowane. No generalnie jak zwykle jest coś pobugowane. O dobra, wróciło, wróciło do normalności, tak jak powinno być. No nie ma szału. Jakby, jeśli chodzi o to, że gdyby to była statyczna animacja, to okej, ale, ale to jest tak niepłynna animacja, że to głowa mała. Ostatnia animacja, w sensie nastrój, to Oh Sassy. I to mi się wydaje całkiem spoko. To mi się wydaje całkiem fajne. Zabawne. To na pewno. Na pewno sobie pokorzystam. Tak ładnie się chodzi. No i taki jest fajny, taki zadumany, taki... No zaba- zabawny jest ten jakby nastrój. No fajny jest. B- będę go na pewno używał, bo jakby jest pik. <laughs> Za sie- i, i to jest nastrój za siedemset Star Coinsów, ale tylko dla V I P. Ale warto, bardzo fajny, podoba mi się. Z kolei jeśli chodzi o emotki, to nie jestem pewien, kiedy dodali tą emotkę, ale za pięć diamentów dodali coś takiego jak a bit bored, e, czyli trochę znudzone. No i tak się po prostu kręci w miejscu postać. W połączeniu z, tą, z tym nastrojem to daje naprawdę zabawny efekt. Te ich miny takie zmarnowane i tak się rozglądają w poszukiwaniu nie wiadomo czego. Spoko. <laughs> Jak dla mnie spoko. No. Eee, I to w sumie tyle. Przechodzimy do podsumowania.
No dobra, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. E, motyw myślę, że może być. Myślę, że animacje wygrywają zdecydowanie. Mm, to jest na pewno na plus. A tak to ujdzie. Jakoś tam. No, no taki... Eh, it's alright. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Jeszcze raz wesołego geja. Cześć.